Hello, siemanero wszystkim, więc witam w sketchbook tourze z trzeciego szkicownika. Z pierwszego robiłem, z drugiego miałem zrobić, ale mi nie wyszło i w sumie nawet dobrze, że nie wyszło. Więc teraz będzie trzeci, bo już jest praktycznie przy końcu. Zostało tam, nie wiem, bodajże 3-4 strony, więc stwierdziłem, że zrobię, póki mam chętkę i rodziców nie mam w domu. Więc trójeczka. Czuję potrzebę powiedzenia na początku, że są tutaj personale, są tu wenty, trigger warning na self-harm i ogólnie takie depression tematy. Więc let's go. On ma początek bardzo <laughs> dawno temu, bo halo ostrość? Halo ostrość? O, 22. Początek 22, więc jakby szmat czasu temu. Są jeszcze czasy liceum, o zgrozo. Więc początki trzeba brać trochę, wiecie, <laughs> przez perspektywę czasu. Te naklejki w ogóle są z mojej szafki szkolnej jeszcze z liceum. Boże, jak to stare wszystko jest. That's crazy, za mało tu rysuję. Niuśka Applejack, jakieś tam szkicki. To jest relacja z spotkania z moimi psiłami i to w ogóle bardzo ważne spotkanie, bo wtedy jedna psiła dołączyła do naszej grupy, więc jakby legendary moment, cudowne. Tu jest gifcik dla Huntera, jakaś moja postać. Tą postać w ogóle już dawno sprzedałem. <laughs> To jest po prostu ten typ postaci, którą robię, używam przez miesiąc i sprzedaję, no ale dobra. Są w ogóle jeszcze Matt i Tom, których używałem jakby wcześniej, zanim się przesiadłem na Damiego i na Haro, to jakby byli oni, ale nie używam ich teraz, bo są bardzo questionable postaciami i bardzo mam do nich yikes, więc zostali odsunięci na bok. Tu jest Bruno, tak, z Encanto. To był czas, kiedy wychodziło Encanto, więc to było tyle czasu temu. Tutaj jest Tomasz i Vincent. <laughs> Strona tylko po to. No, tak jak mówiłem. O, tutaj notatki ze szkoły jakieś. To jestem ja i mój kolega z liceum. To są projekty chyba pszczółek, tych pride pszczółek, które miałem robić i mi kurwa nie wyszło. Tu są dalej szkice z tego uniwersum, którego już nie używam. To są pomysły na Pride ich. Ostatecznie ten robiłem. Jeśli chodzi o tegoroczny Pride, to już mam projekty, więc jakby szykujcie się, ale planuję zrobić dwa. Planuję zrobić dwa, jeden tańszy, drugi droższy. Zobaczymy, jak to pójdzie.
Dalej humanoid postacie, przez które po prostu przelecę te arty, bo kurde, co ja mogę powiedzieć na to, już nie używam tych postaci i nie lubię ich. <laughs> To w sumie śmieszne. Halo, czy ja mogę? <laughs> Halo, nie mogę. No E. Dobra, chciałem to pokazać, ale nie mogę, bo mój statyw mi na to nie pozwala, bo tu mam pudełko. No cóż, jakoś sobie trzeba radzić. Strona ujebana. O, tu jest Wera z kotami. I no, przelecę przez to. To rysowałem na wakacjach. Pamiętam, miałem jakiś zjazd. Dalej te same postacie. Tego ziomeczka ostatecznie rysowałem na full arcie. Nie wiem, czy full art był przed tym, czy po tym, ale jeden z moich najbardziej ikonicznych artów Steve, więc jakby bardzo go lubię. Kurwa, <laughs> sorry, szydełko tu jest i dzwoni. To z tego rysowałem, pamiętam, cały speed paint na TikToka, tylko po to, że mi go wyjebało pod koniec, więc jakby <laughs> fair. Oczywiście przebitka. Tu jakieś też szkice konceptowe postaci. Whatever. No. Postacie, których już nie używam. Część dalsza. Cutie Patootie. One się kończą w pewnym momencie, ja obiecuję. To miała być moja postać do D&D, ale ostatecznie nigdy nie zaczęliśmy grać. Nawet nie zdążyłem skończyć tej postaci, tak wiecie. In D&D way. O tym kruku to ja w ogóle już zdążyłem zapomnieć, więc jakby <laughs> to nigdy nie wyszło poza żadną fazę taką twórczą. To są projekty naklejek z Minecrafta, w sensie naklejek. Miałem to robić tak stricte for fun, bo po prostu to są inside joke'i pomiędzy mną i moją psiułą, jak graliśmy w Minecraft. Oto też dla psiuły, jej skin z Minecrafta, to innej psiuły. Inktober 2022, for some reason to jest niezrobione. Okej. Tu jest... Nie rozumiem, ale dobra. <laughs> Niech będzie. To coś było, zakleiłem i chłopy moje już są, dem. I to mi się podoba strasznie. Podoba mi się, jak to wyszło. I love this. Inktober 22. Ile to kurwa czasu temu było, Boże. Ciekawe, ile skończyłem. Pamiętam, że mało, ale nie pamiętam, jaka była to niesamowita liczba. Okej, kurwa, nie zrobiłem nic. <laughs> Okej, that's very iconic of me.
Nic. Zero. Zero. Oh well, <laughs> anyways. Let's recover from that. Tu jakiś personalek typu me and past me, whatever. Rozlalo się trochę. To jest z Czarnobyla, w sensie z serialu Czarnobyl i nadal mi się bardzo, bardzo podoba, jak to wyszło. Zajebisty serial, muszę zrobić rewatch znowu, bo już zdążyłem praktycznie całość zapomnieć, więc to jest ten moment, kiedy rewatch. Więc zajebiste. Kurde, mam nadzieję, że nie ucina ten telefon za wiele. Chyba nie, nie no, jest git. Tu mi zaczęło już mocniej wchodzić na jakieś takie kolażyki. W ogóle ten szkicownik jest bardziej taki kolażowy. Tak, to są w ogóle wszystko jakieś kserówki maturalne tam w tle. Więc oh well, anyways. Ale to już pamiętam, było robione za czasów studiów pierwszych moich. O, tu znowu te postacie, których już nie używam. Świąteczne jakieś szkice były. W sumie cute. Nie umiem przekładać tych stron. O, tu miało być coś zrobione, ale ostatecznie tylko zrobiłem tło. Slay. Lubiłem ją bardzo. Ale no, upadła razem z całym uniwersum. I te strony bardzo lubię też. Proszę się przełączać stroną. O. Szmat. Szmat. To pamiętam, że były szkice pod tytułem, szkice no, arty pod tytułem siedzę z znajomą i rysujemy sobie razem i to były zajebiste spotkania. Musimy wrócić do tego, bo fajnie się to robiło. I ten księżyc w ogóle tak, o, tak świeci. Nie wiem, czy to widać. O, widać trochę. Tu jakieś szkice Damusia i w sumie Haro też jest powklejane po prostu na tło, żeby nie było pusto. Marble. Kocham kredki tanie i markery typu Ikea. Zajebiste. Moje ulubione medium to kurwa tanie, bo wtedy nie ma żadnej <laughs> presji, że musi coś wyjść zajebiście. Po prostu można sobie napierdalać. Więc kocham kredeczki. W ogóle widać, że to jest najebane tych kolorów. Jej. More mentally ill shit. Tu też jakieś kolażyki. Nie wiem, co to jest za postać. Na potrzeby arta. Perła. Perła. I love her. W ogóle zajebisty był ten odcinek, co jakby ona miała te takie cool ubranka i zapierdalała tym autem. Zajebiste.
Tu jest szkice z mojego color walking, które nagrywałem, ale ostatecznie chujowo wyszło. O Jezus Maria. Nie, nie wywalaj się. Zahaczyłem mój statyw. Ostatecznie z tego nic nie zrobiłem, bo chujowo wyszło. <laughs> Ale ogólnie idea była taka, że był taki trend, że się robiło color walking i się po prostu chodziło za jakimś kolorem. Czyli na przykład, nie wiem, wychodzę z domu i miałem tutaj following yellow, no to idę za pierwszą żółtą rzeczą, którą zobaczę. Na przykład, nie wiem, o, tam jest jakiś żółty billboard, to idę tam. I to robiłem, ale wyszło jakoś tak meh. To jest też jakiś study, jedno z po prostu pięciu study, które robiłem w życiu. <laughs> Kurwa, Mockingbird. Mam do tej piosenki śmieszną relację, bo mi się bardzo kojarzy z moją znajomą ze studiów, bo ich babka na angielskim torturowała Mockingbird i mi się to już tylko z tym kojarzy. Muszę więcej w tym stylu artów robić, bo to fajnie wygląda. Co to jest za postać? W sumie chyba nie wiem. Nie wiem, czy ta postać istnieje. I don't remember. O mój kurwa Boże, Cringetober. Chyba kurwa raczej Kingtober. Wow. Wow, solidne. Muszę dodać <laughs> jeszcze na początku w edycji, że kurwa tywy na krew. I forgot. Wincyś. Bardzo mi się ten art podoba nadal. I jakby mogłem dodać więcej jakby cieni, jakiś szary, ale whatever, jest git. Jest fajnie. To jest moja bardzo krótka faza na chętkę zostania tatuażystą. Dotarło potem do mnie, że w tatuowaniu nie tylko się robi wzory, ale także tatuuje ludzi, <laughs> więc już mi się nie chciało być tatuażystą. No cóż, happens. Ale to był mój plan B. Mój plan B jest teraz po prostu, kurwa, nie wiem, bycie tirowcem, więc trochę priorytety mi się przestawiły, ale był taki plan kiedyś. O, tu dalsza część tego planu. W sumie ten styl kreskowany mi się nadal podoba, nadal tego używam czasami. Moje chłopy kochane, dem, gay furries. W końcu się zaczynają chłopy. O kurwa, dummy with a wolf cat. Fajne, fajne. To są szkice w ogóle z szachów. Jak na poprzednich studiach miałem szachy, to sobie kurwa rysowałem, bo nienawidzę szachów. I tam muszę robić częściej szkice w tym stylu, bo god damn, fajne to było.
Tu jakieś próby nauki kaligrafii, whatever. O, kolejny Pride ich! Minął już rok. Już rok minął. Już było kolejne pomysły na Pride, ale ostatecznie chyba robiłem cały czas to samo, z tego co pamiętam, bo to był ten, co robiłem cały czas ten sam. Jakieś szkice Damuli, whatever. To mi się mega nadal podoba. To jest takie shiny strasznie. Czy to będzie widać? O, widać! Widać! I te wszystkie pierdoły też są takim metalicznym tym żelopisem, więc to się fajnie świeci. Dalej! Bo Burnham. Kurwa, kocham tą piosenkę. Zajebista. I tak wyglądałem w ogóle wtedy, oprócz rogów, ale miałem czarne włosy, byłem emo. Emo. Kitki. Dużo kurna kitków. Słodkie kitki. Te z szachów. Tu jakieś szkice, koncepty, to w ogóle karma, w sensie wtedy jeszcze chyba nie istniała karma jako postać moja, ale były jakieś koncepty początkowe jakiegoś lore. Tu też jakby chyba ze szmata jakieś rzecz, ale podoba mi się ta strona, jak wyszła, jest taka messy bardzo, taka emotional, więc fajne, zajebiste. Damula i inne stwory. To jest na Artfighta, atak na Unsad, nie wiem, jak wymawiać. I to jest też art z rodzaju najtańsze pierdoły, bo tak, patałachu. To też mi się bardzo podoba. Palm Tree Panic inspired bardzo. Tutaj jakieś koncepty demonów moich. Candy, pierwszy art Candy. No cóż, szkoda mi trochę, że jakby Candy mi już nie pasuje do historii, bo Candy ma zajebisty design, ale no muszę, znaczy nie muszę sprzedać, no chcę sprzedać, bo wolę mieć te pieniądze na coś innego, a już i tak nie używam tej postaci, nie? No to trochę nonsens trzymać. Dalej szkice moich chlopów, kochane chlopy moje, cudowne. Dalej chlopy, Damula gra w Minecraft, to będę ja za godzinę. Tu jakieś szkice w ogóle, chuj wie co to jest, kurwa, Karkonos jakiś. <laughs> To jest gift dla jednej osoby, która kupowała u mnie komisza customa, to jakby dostała też gifa. Gifta, kurwa, to nie jest gif. O, tutaj wyszła płyta Taco. <laughs> Tu wyszło 1800 oświecenie i tu były rysunki do każdej piosenki. W sensie tak plus minus, chyba nie ma do każdej, ale rysowałem, jak leciała płyta i od razu jakby wytwarzałem werdykty. Więc jakby Moja live reaction z 1800 oświecenie, zajebista w ogóle płyta, bardzo mi się podobała i kurwa tak żałuję, że nie zdobyłem tych. Aaaa! <laughs> Nie przewracaj się! Uff, tak żałuję, że nie zdobyłem tych biletów na koncert. Tak, kurwa, Taco wypuść nową płytę, ja chcę koncert. Anyways, to jakiś koncept w ogóle, nie wiem, o chuj chodziło. Inktober, który 24 chyba rok? Tak mi się wydaje. Albo, a chuj wie, co mnie to obchodzi. <laughs> W każdym razie to stwierdziłem, że nie będę tego robić jakby tak, jak idą te dni, że 1 października robię to, drugiego robię to i tak dalej, tylko stwierdziłem, że jest kurwa listopad, ja mam to w dupie i będę robić tak, jak mi się podoba, więc tak robiłem po kolei po prostu, kiedy chciałem. I to działało przez pewien czas, później mi się odechciało, obviously. Ale to, co powstało przez ten czas, jest spoko i jakby cieszę się, że w sumie to zrobiłem, bo mi się te rzeczy nawet podobają. Ech. To mi się w chuj kurwa podoba. Ona wyszła przecudownie. I tu jakiś emodami. I dalej nie zrobiłem, bo chyba nie umiałem żaby narysować. Whatever. Tu miałem bardzo długą przerwę od rysowania, więc miałem breakdown, że nie umiem już rysować. W sensie takim, że nie mam już jakby zapału do tego i w ogóle, że nie mam już kreatywności, więc to jest ta strona. <laughs> To mam ockę, która się kurwa nazywa Karma i <laughs> Karma's a bitch, po prostu Jojo Siwa. I ja przez ten art nie mogę jakby odzobaczyć tego. Nie mogę jakby na nią patrzeć bez tych markingów. I teraz jak ją rysuję bez tych markingów jebanych od tej Jojo Siwy, to jakoś tak dziwnie wygląda. Więc jakby curse. Czy jakiś damusiek. Tutaj bardziej dojebany damusiek. To mi się w chuj podoba. I to wrzucałem jakoś niedawno też na Facebooki. I to też jest shiny, nie wiem, czy będzie widać. O, widać. Hurra, shiny! To są fragmenty z płyty, z CD. Dlatego jest shiny. So, to jest jedna z moich ulubionych stron w sumie w tym szkicowniku. Tu weszły kredki. Więc jakby kozak kredki, najlepsze kredki. Jakieś personalki, to be honest. Kolejne, również personalki.
W zasadzie to do samego końca są już chyba personale. Tu jest Robal. W sensie moja postać Robal. Tu jest Testo. Robal. Yeah. Anyways, tu jakieś study, które miałem w ogóle robić akwarelą, ale papier się zjebał, w sensie, bo chciałem robić na papierze takim grubym, ale coś się spierdoliło, więc ostatecznie robiłem to w szkicowniku kredkami. No cóż, i tu chłopy moje, they are making green. I to jest koniec. Zostało mi kilka stron tylko. Tu są dalej już od ludzi szkice, to nie będę pokazywać. Więc praktycznie skończony szkicownik. Insane. Jeszcze raz przód pokażę. Taki i taki tył. Perito. That's it. Dziękuję za oglądanie. Długie to wyszło strasznie. Nikt tego nie obejrzy. Żegnam. Bye. Miłego dnia, wieczoru, whatever. Bye.